I oto on, człowiek budzący szacunek i strach w każdym człowieku. Ten, który by chronić naszą ukochaną planetę przed złoczyńcami, ryzykuje życiem każdego dnia. Boi się go każdy morderca, rabuś i złodziej, a w szczególności ludzie zaśmiecający nasz ekosystem różnego rodzaju sprzętem elektrycznym. A więc drżyjcie, bo oto nadchodzi Chuck Norris!
No nie, zepsuło się! Ja za chwilę mam randkę, no nie zdążę!
Czas tu posprzątać. Stój, kobieto! Czy ty chciałaś wyrzucić lokówkę do śmietnika?
To chiński szmelc, co ja mam z tym zrobić?
To może kiedyś się jeszcze przydać. Gdzieś. Lepiej oddajmy to do punktu zbiórki elektrośmieci.
'Cause that's where the Rangers gonna be.
Mamo, długo jeszcze?
No czekaj, Cuciu, bo to żelazko coś... Mm.
Mamo, coś śmierdzi. Pali się.
Pali się!
Wyrzuć, do niczego nam się to nie przyda.
Wiesz co? Masz rację. I na dodatek śmierdzi.
Otwórz okno.
Czekaj, mamo. Muszę ci coś powiedzieć. Czuję, że resztę swojego życia chcę poświęcić temu żelazku.
Ale co ja? Gdzie, gdzie to zabierasz?
A gorące! Oddam to do zbiór... punktu zbiórki elektrośmieci. To ja, Chuck Norris, zatwierdzam.
'Cause that's where the Rangers gonna be.
No nie, za chwilę przyjdą goście, a ciasto dalej nie gotowe.
Ale cudnie pachnie.
Co się dzieje z tym mikserem?
Może jest zepsuty?
Ciasta dzisiaj nie będzie.
Czekaj, a co z ciastem?
Nie będzie, bo jest mikser zepsuty.
Teraz zamierzasz go wyrzucić? Tak bezczelnie do kubła?
A gdzie indziej?
Może do punktu zbiórki elektrośmieci? Tym samym dasz mu drugie życie. Razem uratujemy tą ziemię. Razem z Chuckiem. Tak.
'Cause that's where the Rangers gonna be.
Musicie mi pomóc.